Niestety już straciliśmy, bo straciliśmy je już w ubiegłym roku. W tym roku stracimy kolejny, bo z całą pewnością wiele projektów nie uda się zrealizować. Także na naszej liście są projekty inwestycyjne o dużym stopniu złożoności i cykl realizacji takich projektów, takich dużych infrastrukturalnych, to jest kilka lat. Dlatego jeśli by przyszła szczęśliwa informacja, że Krajowy Plan Odbudowy rusza, to należałoby niezwłocznie niektóre z tych projektów jeszcze ponownie przewartościować, zweryfikować, czy jesteśmy w stanie te pieniądze skutecznie wydać. No tak czy owak, duże opóźnienia, część projektów niemożliwa do zrealizowania, część pieniędzy już została bezpowrotnie stracona. To są gigantyczne straty i wielomiesięczne opóźnienia, które się prawdopodobnie nadrobić nie da przez lata. Mamy nadzieję, że coś się wreszcie zmieni. Czas oddać Polakom pieniądze, które im się należą, bo my składaliśmy się jako obywatele naszego państwa na ten wielki plan w skali całego porozumienia unijnego, by ruszyć gospodarkę po pandemii i nie może być tak, że będziemy tylko spłacać zobowiązania, a nie otrzymamy z tego żadnej korzyści. Ze względu na skalę możemy zrealizować część tylko tych projektów, bo Krajowy Plan Odbudowy dawał szansę na kompleksowe rozwiązywanie niektórych kwestii. Podałem przykład ścieżek rowerowych i budowy całego systemu, kilkuset kilometrów na terenie całego województwa, co pozwoliłoby spiąć nasz region piękny turystycznie, te sześćset, region, sześćset jezior, zwłaszcza na transgranicznym tutaj terenie polsko-niemieckim, gdzie jest ogromne upodobanie do turystyki rowerowej i sami takich wielkich projektów kompleksowo nie jesteśmy w stanie zrealizować. Próbujemy to robić częściowo, dajemy pieniądze samorządom na przygotowanie dokumentacji, żebyśmy byli gotowi. Część projektów finansujemy z funduszy unijnych, które są przeznaczone dla regionu, ale to wszystko jest niewspółmiernie mniej niż moglibyśmy wydać z Krajowego Planu Odbudowy, bo przypomnę, że program unijny na tę nową perspektywę to jest, to jest dziewięćset piętnaście milionów euro. To jest ponad cztery miliardy złotych, a szacowaliśmy, że z Krajowego Planu Odbudowy powinniśmy otrzymać jeszcze raz taką kwotę. Więc podwoilibyśmy nasze możliwości i podwoilibyśmy liczbę zrealizowanych projektów, spełnionych marzeń i oczekiwań. To jest strata nie do odrobienia i no, żądamy wręcz, żeby jak najprędzej Polska skutecznie sięgnęła po Krajowy Plan Odbudowy.